Edukacja ekonomiczna jest niezmiernie ważna, dlatego że jeżeli od najmłodszych lat będziemy dzieci uczyć, co to jest pieniądz, jak posługiwać się instrumentami finansowymi, to uczymy też ich odpowiedzialności, wychowujemy świadomych konsumentów.
Jest to rzeczywiście bardzo pomocna aplikacja dla rodziców, którzy chcą wykształtować u dziecka, tak, pewne nawyki umiejętności ekonomicznej, żeby w przyszłości dzieci nie miały problemów na przykład z oszczędzaniem czy problemów z umiejętnym wykorzystywaniem finansów.
Tutaj mamy do czynienia z przemieszaniem dwóch bardzo potrzebnych typów edukacji, czyli edukacji związanej z przygotowaniem do korzystania z technologii cyfrowych i z edukacją ekonomiczną. Myślę, że tego typu aplikacje są więcej niż potrzebne i bardzo się cieszę, że instytucje działające na rynku finansowym wychodzą z tego typu inicjatywami.
Do grupy wiekowej dzieci, do której ona jest skierowana, jest ona w sam raz, tak? Bo uczy rzeczy, które na pewno dzieci miałyby trudności poznać, że tak powiem, w innych konfiguracjach czy w innych okolicznościach, ale z drugiej strony wprowadza je w taki sposób, który nie jest tak zaawansowany, żeby te dzieci miał przestraszyć, żeby miały być to taką tajemną wiedzą, która od razu mówi dziecku, to nie jest coś dla mnie, to jest zbyt skomplikowane, to jest dla dorosłych.
Myślę, że to nie jest nie tylko nowe, ale tak naprawdę to jest innowacyjne, dlatego że na tą skalę jeszcze nikt nie próbował wdrażać w edukacji w Polsce rozszerzonej rzeczywistości, więc można powiedzieć, że to jest rozwiązanie pionierskie. Dzięki PKO tak naprawdę trafiamy do znacznie szerszej grupy z bardzo ciekawym przekazem, który też niesie jakąś wartość samą w sobie. Znaczy po prostu edukuje na temat tego, jak używać pieniędzy, robi to w ciekawy, angażujący sposób. No i daje szansę zaangażowania się dzieciakom. To jest w sumie chyba najciekawsze w tym wszystkim.